Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym A B C. Oczywiście tu Marta z Korallo. Dziś przychodzę do Was z inspiracją na jedne z naszych nowości, bo ostatnio sporo się u nas ich pojawiło. A mianowicie mówię tutaj o masie perłowej. W dzisiejszym odcinku głównym gościem będą dwie, dwa kształty krążków. I wykonamy z nich takie oto piękne kolczyki. Zapraszam! Co będziemy potrzebować do wykonania tych szybkich kolczyków? To są dwa rodzaje krążków z masy perłowej. Będziemy potrzebować jeszcze szpilek, bigli oraz kuleczek. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od zrobienia tej części ozdobnej dyndającej. Ja wybrałam tutaj taki kolor zielony z masy perłowej, opalizujący. Bierzemy naszą krótszą szpileczkę i na nią nakładamy nasz koralik z masy perłowej. Płaskimi szczypcami odginamy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni szpilkę. Nadmiar szpilki odcinamy, tak żebyśmy mogli zrobić pętelkę, czy też tak zwany lupik. I oczywiście szczypcami okrągłymi zawijamy. Nie domykamy go do końca, bo zaraz tutaj zrobimy drugą część naszego kolczyka, którą tam podepniemy. Odcinamy tylko łepek naszej dłuższej szpileczki. I tutaj wykonujemy małą pętelkę. I właśnie ten mały lupik zahaczymy o naszą tutaj pętelkę. Zahaczam. I teraz będę tutaj ten lupik domykać. Teraz w wybranej przez siebie sekwencji nawlekamy nasze koraliki, zaczynając od największego rozmiaru, bo te jedne płaskie wybrałam w trzech różnych rozmiarach. Ja dobrałam je w ten sposób, żeby były kolorystycznie takie same, więc w tej samej kolejności kolory nawlekałam. Oczywiście możemy to zmienić i nawlec według uznania. Oczywiście jeszcze o tym nie wspomniałam, są to jedne z naszych nowości, które już od jakiegoś czasu możecie w naszym sklepie zakupić. Jest tam spory wybór, również nieregularne kostki i niebawem też będzie inspiracja do wykonania biżuterii z ich udziałem. I tutaj również nadmiar szpilki odcinamy. Jak widzicie, już zgięłam ją pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i szczypcami okrągłymi robimy pętelkę.
I teraz bierzemy nasz bigielek, delikatnie go rozszerzamy, zahaczamy i bigielek zamykamy. Zabezpieczymy jeszcze tutaj, domkniemy, żeby nie było tej malutkiej przerwy. Delikatnie szczypcami dociśniemy i drugi kolczyk mamy gotowy. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam Was w kolejnym odcinku na jeszcze więcej inspiracji. Do zobaczenia!